Cześć, siemano, gdzie z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcinku, jest z nami kuzyn.
Siemaneczko, siemaneczko.
A to Truck and Logistics Simulator, drugi odcineczek na moim kanale, na poprzedni zapraszam do kuzyna. W dzisiejszym odcinku jeździmy sobie z Kaniem, kuzyn jeździ jakimś Peterbiltem, czy chuj wie co to jest.
<laughs> Amerykańskim, dawaj.
Dawaj kuzyn, prowadź, bo wiesz gdzie masz tam niby jechać, to masz plan, to dawaj.
I zobaczmy.
Ogólnie, ogólnie był jakiś update do, do gierki, bo widzimy swoje światła już, to więc to już jest plus.
Zobaczcie teraz. Dawaj za mną, Tanas.
I, i coś jeszcze, a co to jest? O, coś jakaś budowa jest, jojo.
Niespodzianka będzie, zobaczcie tutaj.
Budowa wjeżdża.
Dawaj, wjeżdżaj tutaj na ten, ten, na te zlecenie.
Boże, ale dziwne to zlecenie wygląda. Czekaj.
Daj znać, jak wjechałeś.
Jo, jestem. O, stary, koparkę dawaj, kurwa, koparkę.
Dobra. Cicho, cicho, cicho bądź, kurwa. Cicho.
O,
Startuję zlecenie i przyjmujesz, dawaj, przyjmuj.
no i co?
Przyjąłeś?
No. Koparkę wziąłeś?
No to dawaj. No dawaj.
Czekaj, dobra, biorę to.
Ale kurwa, miałeś to wystartować to, co ja zrobiłem.
No tak, bo tutaj samego celu <laughs> mamy.
Aha, dobra, okej. Widzisz to, stary?
Tak, widzę. Czekaj, dawaj, ze środka. Kurwa, tylko ja.
Tylko czekaj, bo <laughs> ja nie wiem, jak to się obsługuje.
Czekaj, bo... Najlepsze jest to, że jak ja siądę do nowego pojazdu, to muszę wejść w profiler i kierownicę sobie odbugować. Boże, nie cofaj we mnie. Dobra, puściło.
Nie cofam, nie cofam, nie cofam. Ja nie wiem, co teraz ja mam zrobić.
No musisz wjechać na lewetę, chłopie.
Na co?
Na lewetę tutaj, no to masz tam swoją.
A to my kombajny ten yy, prze, przetegowujemy, to?
Kurwa, to jest koparka.
Aha, <laughs> fajny kombajn.
Zakopałem się. A to nie, łyżkę trzeba podnieść. Ły.
A tutaj pewnie można też, kurwa, ten.
Pa, mam.
No czekaj, ja też muszę wjechać.
Zrobiłem. Skurwysyn, łyżkę podnieść, debilu.
Aha, jak się podnosi? A jest, dobra, mam.
Tak, tak poniosłeś.
Dobra, mam.
No stary, takie zleconko to jo. O, ja.
Dobra, też mam. Ale wiesz, że tutaj można też kopać i yy, tylko inną ciężarówkę.
Jebany.
Zobacz! Widzisz tą ciężarówkę, co tam stoi z tym, y, tym, co się wsypie do niej?
To jest betoniarka, kurwa. A jo, to wiem, że można.
Widzisz to?
Ja wiem, przecież u ciebie na live'ie to miałem.
No to...
Nie pamiętasz?
Aha, i co, wsypywałeś normalnie tam do tego?
Normalnie, no. Ko ładowarką.
No to...
Tylko że takie kamienie, ala, nie?
No to też trzeba... No, to chuj, ale chłopie i tak...
Dobra, lecimy na zlecenie.
Dobra, czekaj, czy przyczepę trzeba wziąć?
O stary. Tak, to jo. Euro Truck Simulator osiem.
Ta, fajne osiem.
<laughs>
Czekaj. Dobra, jedziemy, dawaj.
A nie boisz się, że ci koparka spadnie?
Mi nie spadnie, o.
Włącz sobie lusterko prawe i... Ale chłopie.
Nauczyłem się jeździć jak pro.
Czuć, że ma ciężko chłop. Wozimy koparkę na budowę.
Chłopie, wiesz jak to zajebiście wygląda?
No stary, ja widzę cię w lusterku.
Aha, czekaj, muszę też włączyć.
Mnie też pewnie w luster...
Ogólnie ludzie...
Też mnie w lusterku widzisz, kuzyn?
W lusterku się nie widzę, bo przecież jestem za tobą.
<laughs> No wiem.
Debil.
<laughs>
W chuja mnie zrobił. Już.
Skurwibąk. Co chciałeś powiedzieć?
Ogólnie nie wiemy, kiedy wychodzi pełna wersja, ale y, już na przykład wyszedł ten mały...
Ale, ale wiesz co, ale, ale wiemy jedną rzecz, że Dawid ma karę.
<laughs>
<laughs>
Jebać kolegów, zostań pantoflem!
Jo. Stary, gdzie mam to dowieść?
A my już prawie jesteśmy, tak?
Stówą jadę, hamuj tym.
Ja, ja też, ja też, ja też, hamuję, hamuję.
Hamuj, hamuj, hamuj.
Hamuję, hamuję.
Dobra, gdzieś tutaj, tu w prawo gdzieś. Parę rondo, chłopie. Kieru...
A to jest jakaś now, jakieś nowe miasto. Przejechałeś przez auto, chłopie.
Nieprawda, <laughs> mnie nie, mnie nie było.
A ja się wpier... No, a ja się wpieprzyłem w to auto.
<laughs> Mnie nie było, stary. Sięgam, zobaczysz na odcinku. Kuzyn, ale pokazać ci, że nie było samochodu.
<laughs> Nie było ci? Powtarzać, powtarzać.
O Boże, zgasiłem samochód przez przypadek. Boże, jakaś owca na drodze stoi, stary. Jakim czekaj, co się stanie, jak przejadę.
Zobacz, to jest jakaś farma, chłopie.
O kurwa! O kurwa!
Świnie.
O kurwa, owce przejechałem. Nie da się jej przejechać, czekaj, bo pcham ją.
Pokaż to.
Kurwa.
A nie ma tutaj nic.
Ja mam owcę przed sobą, stary.
Ale fajne, sztywne te owce takie, nie?
A znikła.
A zobacz. Farma jest, chłopie, tutaj normalnie.
No ta. Nie wiedziałeś, kuzyn, że tutaj farma?
Jestem ciekawy teraz, gdzie to zawieźć.
Tu gdzieś w lewo.
A to chyba nie jest koniec zlecenia, nie? Mi się wydaje, że tutaj jeszcze coś będzie zaraz.
Nie wiem, się zdaje, że trzeba dowieść, wiesz? Boże, jak zatrzyło zakręt.
A nie, jest, trzeba. Trzeba, trzeba, no.
Gdzie ty to wziąłeś? Gdzie ty to masz? A tam.
No ja mam to tutaj.
Jo, ja też. Chłop jak wjechał.
Dobra, ja mam zero, zero procent uszkodzeń.
Skurwibąk. Trzeba było kuzyn tak cofnąć, a nie. Patrz, tak się robi, a nie. Tak, ty.
Pa, ten naprawdę chce. No pokaż jak to ten... Yy, no pokaż. Pa, pa, pa. A czemu nic nie gadasz, Tanas?
Bo kręcę kierownicą.
<laughs> A, skurczybyk wjechał.
<laughs> O kurwa. Pa, widziałem? zero procent uszkodzeń, chłopie. Dałeś to, kuzyn?
Jedziemy od razu tutaj, czekaj.
Czej. Łe. Jo, bo tu jest następny jakiś plac, tylko jak stąd wyjechać, stary?
Ja bym zaskoczył.
Drogi nie ma. <laughs>
<laughs> Co, idzie teraz? Czekaj.
Patrz, kuzyn, no tu.
Nie! Debil!
Co? <laughs> To brama jest.
Dobra, ja też.
<laughs>
Jolo. Łe! O kurwa.
Dobra, tam kuzyn.
Dobra.
Panikujesz.
Teraz tak. Teraz startuj ty i coś innego weź.
Dobra, o, to będzie spoko. Już to widzę, jak to robimy. Czekaj. A czemu ten dystans taki krótki? Dobra. Niech tak będzie. Zrobimy to. Dawaj.
Pokaż to. Ja już wiem, co wziąłeś chyba.
Czekaj, kierownicę trzeba ogarnąć.
To się...
O.
To, co się sypie, pewnie wziąłeś.
No tak, tak wziąłem, no. Co to?
No to jest to kurde ciekawe. Dobra, i co teraz?
No trzeba wsypać to, patrz tutaj co jest. Gdzie ty masz to?
Ja pierdolę, ja mam kobietę w tej koparce, nie?
Hm, fajnie. Czekaj, o. Podjeżdżamy sobie ładnie. Ach.
I co, i tu teraz, tak? To, te, te kamienie ten?
No tak. No.
Dawaj, chłopie, ale zajebiste to jest.
Ty masz chyba tam, jo. Gdzie ty masz?
No ja mam tutaj te, te. Co? Nie, e, nas to chyba nie tutaj.
<laughs> Jak się kurwi w górę jeba.
<laughs> No to chyba nie tu.
Za sobą masz naczepę, kurwa, przecież nie widzisz? Tam gdzieś to musisz mieć. Skurwi bąk.
Co? Ale skąd ty te kamienie bierzesz?
No nie, masz tam? Czekaj.
Taka górka to jest, nie?
Chodź, może stąd gdzie ja musisz brać. Nie, nie, <laughs> nie stąd.
Ale, ale...
Patrz, ja mam tu. O, za mną. Łe. Widzisz czy nie? Gdzie ja mam?
Co?
Pa.
Nie, tam nic nie ma.
Siłownik nie chce podnieść.
Aha.
Jednak chcę. Nie masz tu nic? Nie no, ja mam w takim...
Nie.
Między krawężnikami mam te kamienie. Do załadowania.
Ale to jest mała górka, duża górka, czy co?
To nie jest na górce, chłopie.
Gdzie ty masz te kamienie?
O, czekaj.
Pokaż. Stary, ja tutaj nic nie mam.
Patrz, stary. Pokażę ci, patrz. Tutaj i se jadę tu, patrz. Ja opuszczę se tą. I pa, tu se wjeżdżam, bo tu mam kamienie, pa. I hops.
No ale tam u mnie nic nie masz.
I podnoszę. I mam trzy kamienie z powrotem, pa. I patrz, kuzyn, jadę sobie. Patrz, co robię, patrz, tak? Podjeżdżam se, nie? Wyrzucam se kamienie.
No skurczybyk.
Kuzyn, patrz, wyrzucam se kamienie. Cofam se.
No fajnie targasz, fajnie targasz tą kurde przyczepę, fajnie no.
Co, cofam se, kuzyn, patrz, teraz. Kamień się zrespił, jeden jeszcze, patrz. Jadę se.
Weź, kurwa, ja też chcę.
No między krawężnikami, nie wiesz jak krawężnik wygląda.
Ale ja nie mam! Nie ma u mnie!
Musisz mieć. Tam koło naczepy nie masz? Kamienie takie wielkie to są olbrzymy.
Aha, Tanas, wiesz, że ja w ogóle nawet naczepy nie mam?
Jak nie masz? Masz. Widzę ją.
Nie, ja nic nie mam.
Patrz. Ja skończyłem na przykład, pa, kuzyn. No tutaj masz, za mną masz, teraz jak stoję, to za mną masz naczepę.
No fajnie.
O tu. Pa, gdzie cofam.
Nie, właśnie u mnie się nic nie wyszło. Nie.
Tu masz naczepę.
Aha, dobra. Ja pierdolę, widzę, no. Kurwa, jak ja jestem nieogar.
Fajnie, kuzyn, no.
Była ciągle naczepa, Jezu, były kamienie, już widzę kamienie, no.
<laughs> Skurwibąk.
Ja.
Fajny ten kuzyn. Taki niespostrzegawczy, fajny.
Fajnie, fajne te kamienie, co się tak ruszają teraz tak fajnie, no.
O Boże! Jak przydupiło, to kamienie wypadły.
Dobra, czekaj.
Dobra.
Dobra. Dobra, mam, mam kamień, mam kamień.
Czekajcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tu mamy. A ten już naczepę, ty zawsze taki szybki jesteś.
To ty nie mogłeś znaleźć kamieni, ja znalazłem.
Dobra. Wrzucam.
Patrzymy kuzyna, jak ładuje kamienie, patrz.
Kamień jeden. Ile trzeba wrzucić teraz?
No tam ci pisze na górze, osiem chyba. Musisz zrobić.
O kurwa, ja mam osiem wziąć?
<laughs> No ja też miałem. A ty ile wrzuciłeś?
Poczekaj, spróbuję wziąć kurwa parę naraz.
No, a ty po jednym brałeś?
No stary, więcej nie dał rady. O, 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 mam trzy, mam trzy, mam trzy, mam trzy, mam trzy. To mi zaraz padnie. Jest.
Skurczysyn.
Jest, jest.
No.
Kobietę mam, stary, wiesz jak, kobieta to wszystko potrafi.
Brał po jednym kamieniu.
Ale Tanas, trzeba powoli.
Yeah.
A weź sobie wyobraź, bym tak wziął pięć naraz i by tak wykurwiło w kobietę moją.
No ta, na pewno. W kabinie siedzisz.
I teraz zobacz, jadę.
No widzę, no kuzyn.
Patrz, patrz i się ucz, patrz i się ucz, patrz.
No patrzę, no uczę się, no. Widzę, kuzyn, co robisz, no.
Patrz i się ucz, patrz. Cały... Co jest, kurwa? Aha, muszę pod... Dobra, czekaj.
Fajnie, kuzyn, robisz, no, no patera.
Patera.
<laughs>
Pa, pa. <laughs> Kurwa, czekaj, czekaj.
Przykurwi.
Teraz, o, o, o. O, zobacz ile wziąłem.
<laughs>
Zo, o, ku, o, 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 o. Czekaj, kurwa, zaklinowałem się.
No jak jeździsz?
Zobacz. Sta Chłopie, to jest easy, zobacz.
No widzę, kuzyn, no.
Łe, łe.
Właśnie widzę, czekam na ciebie już pół minuty.
Łe, łe. Dobra. Chuj, teraz będziesz miał długi odcinek. <laughs>
No, to na pewno, kuzyn. Powiem ci, że ten transport zrobimy i...
Dobra, ile mam? Dobra, ostatni Tanas. Chcesz, to jedź do celu, spotkamy się na moim odcinku.
<laughs>
<laughs>
Nie mam czasu, kuzyn, kręcę bączka.
Dobra.
Patrz, kuzyn.
Dobra, jest, jest. Przestań driftować, bo zaraz ci te kamienie wypadną stamtąd.
Nie wypadną. Widziałeś, kuzyn, umiesz tak?
Tanas!
Co?
Kurwa!
Co?
Zobacz na Messengerze! Pokaż do kamerki nawet, chłopie!
<laughs> Nie mów, że na budynek wrzuciłeś.
Kurwa ma! Zniknął mi! Zamiast kurwa w naczepę, to ja obok!
<laughs>
No ja! Jeden głupi kamień!
Fajnie, kuzyn, no.
Skurwysyn!
<laughs> Przypierdoli.
Nie jadę tym już!
<laughs> Mówi fajnie się będzie ładowało kamienie. Fajne odcinki będą, będą fajne, no. Właśnie widać, kuzyn, jak ładujesz. Fajnie, no.
Jo, dobra, mam to już. Kamień jeden wziąłem, mam.
Kuzyn, może wyjedziemy tak, jak przyjechaliśmy. <laughs>
<laughs> Nie, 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 nie! Uspokój się.
Pa, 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 kuzyna, pa.
Kurwa!
Pa, pa.
No wypada już stąd!
No to go wrzuć tam do środka. Przekręć tą myszkę.
No kurwa, robię to!
Prawo, pociągnij myszkę.
Dobra, jest! Mam! Uff. Dobra.
Jebany.
Przyczepa, gdzie jest przyczepa? Jest tam.
Na razie, kuzyn.
Ja pierdolę. Wiecie, jak to u kuzyna zawsze tak było, czy to tym wózkiem było, czy teraz tym. To jest nic nowego.
Ja.
Wiecie jak.
Wózkiem nie mógł palety załadować, a co teraz dopiero tym. Fajnie, no. Podczepisz to kiedyś, kurwa?
Tanas.
<laughs>
Dawid, Dawid ma dalej karę i nic nie zrobisz, no.
No i nic nie pot...
Dawaj, jedziemy.
Pantofel z pantoflem, no co, co ci powiem.
No, ja, słuchaj, ja, to jest takie przysłowie. Jesteś pantoflem, zostaniesz pantoflem.
Otóż to. Tak było, jak mówisz, kuzyn.
Bo wiesz, o której nagrywamy teraz, Tanas?
Przyznaję ci, przyznaję ci rację. Co, o której?
No, o której teraz nagrywamy, żeby nie było?
Teraz? dwudziestej trzeciej, dwudziesta trzecia wybiła.
No co?
Właśnie na zegarku.
No, a ja.
A Dawid Pantofel? Karę ma i siedzi, ogląda.
Netflixa.
Ta. I mówi, że nie mam kary, tylko to sobie idę sobie obejrzeć. No tak.
O, Netflixa od Jara ma pożyczonego.
Ta, do trzeciej w nocy ogląda Netflixa, bo ma karę.
Wiecie jak?
Pamiętajcie, nie bądźcie pantoflami. Tak, Dawid.
A wykurwisz na Marsa Tanas raz?
Dobra.
Kamieniami?
Ja żartuję.
Żartuję!
<laughs>
Jebany chciał naprawdę.
Kuzyn, ja nic nie mówię, nie, ale ja tu zaraz hamuję w tym zakręcie, nie?
Ja jadę stówę, ja jadę stówę. Łe!
O stary.
Kurwa, ale krótko. Nie zjechaliśmy, nie zjechaliśmy, źle jedziemy.
Dobra, spokojnie, kuzyn. Damy radę. Dawaj, jedź. Ten cofa.
O kurwa.
Gdzie ty jedziesz?
No jadę nawrócić, bo nie mam jak.
O Jezus, co ja zrobiłem?
<laughs> Dłuższy odcinek będzie, kuzyn, spokojnie.
No ja wiem, to, to jest twój, nie?
Nie będę musiał jeszcze jednej misji robić. Patera jak nawijam.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże.
Czekaj. Dobra, skręcamy sobie tu. Proszę bardzo, jak ładnie.
Łe, łe.
O, jednak nieładnie. No, przewadziliśmy troszkę, ale to nic. O, i powiedziałeś, kuzyn, nawinąłem se.
Gdzie ty jesteś?
Tylko mnie droga nie chce puścić teraz.
Łe. Dobra, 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 zjechałem jakoś.
Kuzyn, zakopałem się.
Jezu, Tanas, ja też.
Ale naprawdę nie mogę wyjechać. O, dobra, załapało, dawaj.
Tanas.
Gościu, jedź, uciekaj. Gazu. Dobra, kuzyn, na razie, ja wyjechałem, nie wiem jak ty.
Tanas, musisz mi pomóc.
Nie mam czasu, kuzyn.
Musisz we mnie wykurwić, stary, naprawdę.
<laughs> Ale czemu tak brzydko mówisz?
Sorry, sorry, zapomniałem, sorry.
No, ogarnij się, kuzyn.
Musisz we mnie, musisz we mnie mocno uderzyć w, tył, w tyłek.
Na pewno jesteś to pewny? Tak.
No zobacz, to będziesz miał bekę zaraz, co ja zrobiłem.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Poczekaj.
<laughs> Zobacz to.
<laughs> Jebany. Co zrobił? Bo znowu pojadę i nie przyjadę. Nie, dobra, tam jest przejazd.
Nie, no nawróć tutaj. Ja pierdzielę.
Kuzyn, ale weź taba, włącz i kolizję wyłącz. Sobie, żebym mógł cię ruszyć w ogóle.
Ja, bo ja kręcę bąka. O, dzięki.
Żyjesz, kuzyn?
Jestem i teraz muszę znowu nawrócić, wiesz o tym?
Spoko, kuzyn. Patrz mnie, tak się jeździ, kuzyn, pa.
Czekaj, na, na... Ja nawrócę tu.
Łe.
Fajnie Tanas jedź, no fajnie. Powiem, fajne te zlecenia tak na, reali-, na, re-, Ue, na bazie realnej.
O. Wróciliśmy z powrotem do tego Mietka.
No jesteśmy, zobaczcie.
Aha! Co jest?
Łe, łe, łe.
Trzeba to wyładować, stary, tu jeszcze.
Co ty gadasz?
Gdzie? No tak piszę.
Wyładuj ładunek z ciężarówki, no?
Osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, mam. Nie zgubiłem nic.
A jak ty to żeś zrobił teraz?
Co?
Jak ty żeś to wyładował?
Nie wyładowałem jeszcze, stary. Dopiero cofam tam.
Aha, ja też muszę, czekaj. To ja tak wycofam.
O, patrz to, kuzyn. Patrzysz?
No patrzę, czekaj.
Pa.
Pokaż. Pewnie do góry to teraz ten, nie?
Jo, jo. Czekaj, wsteczny.
Ale ja tego nie widziałem.
Patrz teraz. Ej. Nie widzisz to?
Nie widzę.
Tu te kamienie nie chcą spadać. Dobra.
Jesteś normalnie. Czekaj, ja też to wyładuję teraz.
Dobra, jest.
Teraz. A ty widzisz?
Nie. Nic nie robisz.
Szkoda.
Ale zajebiste. Dobra, i co teraz? Ostatni kamień nie chce mi wypaść. O, jest.
Musi kuzyn.
Dobra, jest.
No i elegancko, dawaj, kończymy sobie odcinek. Starczy.
Dobra. To dawaj, staj tu, stój tutaj.
Prawie dwadzieścia minut mamy, tak więc elegancko. Teraz nagramy sobie do kuzynka, tak więc jo.
No i nie ma, nie ma sensu, bo
Zrobiliśmy to na ciężarówkach.
i tak, i tak by było to samo.
Dwa zlecenia, jo. Co jest na ciężarówka, to zrobiliśmy wszystko, tak więc co, jak odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Następny i poprzedni wpadajcie do kuzyna i do następnego odcineczka. Na razie trzymajcie się, cześć.
Cześć, cześć.
Pamiętajcie, Dawid to pantofel, elo.